Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na trzecią niedzielę po objawieniu Pańskim lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nie uważajcie siebie samych za zbyt mądrych. Nikomu złem za zło nie oddawajcie, ale starajcie się czynić dobrze, nie tylko przed Bogiem, ale i przed wszystkimi ludźmi. Jeśli to możliwe, o ile od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój zachowujcie. Nie brońcie samych siebie, najmilsi, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Napisane jest bowiem: moja jest pomsta i ja odpłacę, mówi Pan. Ale pragnienie, ale jeśli by nieprzyjaciel twój łaknął, nakarm go, a jeśli ma pragnienie, podaj mu napój. Tak czyniąc, węgle ogniste zgromadzisz na głowę jego. Nie daj się zwyciężać złu, ale zło dobrem zwyciężaj. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu, gdy Jezus zstąpił z góry, szły za nim rzesze wielkie. I oto trędowaty przyszedłszy